Dzień dobry! Ten filmik jest poza jakąkolwiek serią, bo pomyślałam sobie, że fajnie byłoby pogadać krótko o zmianach, jakie wprowadziła do The Sims cztery nowa aktualizacja. Mm, spróbuję krótko przedstawić Wam mój pogląd na nowy wygląd menu głównego, logo, ikon dodatków, ich okładek oraz słynnego Plumboba, a potem już chilloutowo wypróbujemy w kasie nową metodę tworzenia sima, jaką jest kreowanie sima poprzez historię. Ja Wam powiem, że moje pierwsze wrażenia w ogóle dotyczące menu głównego mam je bardzo mieszane.
Dobrze?
A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
O ile rozumiem jakby geometryczne podejście do menu, o tyle nie rozumiem egzekucji tego podejścia przez E A. To znaczy jest tutaj tyle niezgodności, że jak się patrzy na to z daleka, to mm, oh boy, oh, oh boy. Słuchajcie, pierwsze co wpadło mi w oczy było to, jak bardzo im siadła kompozycja. Wypośrodkowali, wiecie, te paski, co to jest takie... Mm, nie do końca, kurczę. Bardziej mi się podobało to wypełnienie z tym zanikaniem, które było użyte poprzednim razem i jakiś tam pasek z boku, szczerze mówiąc. Popatrzcie w ogóle tutaj, jak oni dziwnie to wrzucili. Tutaj w ogóle wypełnili y, miejsce skaczącym y, króliczkiem lodówkowym oraz lamą. Jakby po prostu już, wiecie, brakło im pomysłu na to, co tutaj wkleić. Tutaj znowu mamy zwiastuny bodajże. Też nie podoba mi się to, w jaki sposób jest to ułożone. Zobaczcie, tutaj wszystko mamy na ukos. Tutaj mamy w ogóle wypośrodkowane, a tutaj idealnie, wiecie, równo ustawione kwadraty. No, nie rozumiem. Nie rozumiem też użycia kolorów. No popatrzcie, mamy śliczny w ogóle ten niebieski, który ja tak bardzo lubię. Ten taki błękitno-turkusowy. I po czym nagle mamy tutaj granat. I tutaj też granat, które się jakby nie koegzystują ze sobą właściwie te, te granaty. Nie łączą się ze sobą w żaden sposób. Dlaczego? Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Nie rozumiem tego. Kompozycja całego tego menu głównego w moich oczach jest bez sensu. I mamy tutaj te wszystkie nasycone barwy, po czym nagle tutaj, widzicie to? To menu tutaj? To jest to, to szare menu, które było wcześniej. I ja się gubię już totalnie. Jak już zmieniacie wszystko, no to zmieńcie to tak, żeby to miało ręce i nogi, żeby koegzystowało ze sobą, żeby działało, żeby łączyło się jakoś, no nie? Chciałabym przejść do logo. No niby, no niby nic się nie zmieniło tak jakby, no nie? Tylko kolory się zmieniły. I ten Plumbob nieszczęsny, ale do niego to jeszcze w ogóle pod koniec y, przejdę. Słuchajcie, ja powiem szczerze, że ja tęsknię za tym gradientowym przejściem w The Sims. Naprawdę tęsknię za nim. Wiecie dlaczego? To gradientowe przejście tych jasnych, niebieskich barw powodowało to, że to logo było leciutkie. Że to logo bez problemu można było połączyć na przykład z dwoma y, pojawiającymi się już gdzieś indziej barwami i to pięknie działało. Wiecie, o co chodzi? Chodzi o to, żeby to wszystko było takie miłe dla oka, żeby rzucało się w oczy, ale jednocześnie było po prostu zgodne z całą resztą. Granat jest po prostu, no powiedziałabym, z pupci. No chyba że miało być to w jakiś sposób nawiązanie do The Sims jeden?
Ale jakoś nie sądzę, wydaje mi się, że wrzucili ten kolor w ogóle bez zastanowienia się. No bo mamy jeszcze pakiety rozgrywki, które są powiedzmy trochę granatowe, ale trochę nie. Także tak jak mówiłam, ten gradient, który niektórzy w ogóle psioczą na niego, ja mam wrażenie, że ten gradient właśnie sprawiał, że całe to logo bez problemu siadało w kompozycji, było leciutkie, takie przystępne też dla oka, no bo musimy też na to spojrzeć z tej perspektywy, prawda? Ja muszę się przyczepić do ikon, dodatków, akcesoriów i tak dalej. Rozumiem to, że oni chcą użyć tego geometrycznego wzoru, który był popularny już od dłuższego czasu tak naprawdę. Tylko oczywiście w dwa tysiące czternastym roku, jak Simsy wychodziły, to wtedy jeszcze nie było to popularne, ale, ale później naprawdę bardzo dużo osób korzystało z mm, tych wzorów. To o tyle nie rozumiem użycia tego <laughs> geometrycznego wzoru, kurczę, na tle tych malutkich, malucieńkich piktogramików. Słuchajcie, to jest maciupkie. To się tak zlewa. Słuchajcie, gdyby to był chociaż jednolity kolor, niech będzie tutaj ten turkus, niech będzie tutaj albo ten niebieski, albo chociażby ten granat już. Chociaż ten granat byłby fajniejszy, bo bardziej można by było rozróżnić kolor pomiędzy dodatkami i pakietami rozgrywek. Chociaż powiedziałabym, że ten turkus z tą zielenią, tą nasyconą zielenią też może dla niektórych być problematyczny, jeżeli ktoś ma na przykład problemy z rozróżnianiem barw. Dlatego mówię, że to powinny być jednolite kolory, żeby chociaż jakby ktoś miał problemy z rozróżnianiem barw, mógł chociaż zobaczyć te małe piktogramiki. Jedyne, co chyba rozróżniam, to tą różę, bo jest tak maciupeńka, że od razu mi się kojarzy, aha, dobra, romantyczny ogród, bo to tylko to takie malutkie było. Poza tym ja naprawdę lubiłam to kolorystyczne rozróżnienie dodatków. To miało jakiś taki smaczek w sobie, no nie, że, że każdy był faktycznie inny, a teraz je tak zlali do jakby jednego poziomu. Ja niby to rozumiem, ale z drugiej strony mm, why? Nie wiem, co mają na celu twórcy akurat um, tym rozwiązaniem. No, no, no szkoda, szkoda, bo to był fajny motyw, naprawdę. Wydaje mi się, że to był jeden z tych elementów, które po prostu też fajnie wyglądały na półce u gracza, no nie? Kiedy zbierali ludzie pudełka. A propos pudełek, o Jezus, teraz mi się tak skojarzyło. Wiecie, synapsy mi się spiekły ze sobą i aha, to znaczy ja się naprawdę zgadzam z tą wszechobecną opinią, że te pudełka wyglądają totalnie, ale to totalnie jak podręczniki w ogóle do szkoły. Jakiś wszędzie w ogóle zapanował w całym tym menu, w tych y, pudełeczkach, w tym nie wiadomo co, horror vacui. Nie wiem, czy wiecie, co to jest horror vacui, ale to jest jakby taki strach przed pustą przestrzenią. Tak samo tutaj. Po co to tutaj dali? Ja, znaczy ja rozumiem, no te, te skaczące lamy, króliczki, fajnie to wygląda, takie proste, ale, ale skacze i, i, i ma serduszka zamiast oczu, <laughs> Jezus Maria. Naprawdę można zostawić pustą przestrzeń i to nie będzie bolało. Horror vacui zadomowił się, kurczę, w przestrzeni The Sims, odkąd właśnie weszła ta aktualizacja. Tak samo właśnie w tych ikonkach, po co ten geometryczny wzór tam pod spodem? Ja naprawdę nie rozróżniam momentami tych dodatków od siebie. Poza tym te biedne okładki. Ludzie zbierali, myśleli, że będą mieli fajną kolekcję, przechodzące kolorki, ładnie wyglądające wszystko i tak dalej.
No i ja im bardzo współczuję, bo teraz to się zmieni i już nie dostaną tych takich retro, można już powiedzieć, okładek. Powiem wam, że mnie to aż tak nie boli, bo ja w ogóle nie mam pudełek żadnych. Dla mnie to wszystko jest, wiecie, wersja online i to bardzo, ale, ale naprawdę współczuję tym osobom, które mają po prostu sentyment z powodu zbierania pudełek. Najśmieszniejsze jest to, że te okładki, które były zaprezentowane w sieci, są o wiele bardziej jaskrawe niż te, które faktycznie powstały w druku. A, jeszcze chciałabym na moment wrócić do tego menu głównego. Poza tym słuchajcie, dlaczego? Tutaj mamy y, jednolity kolor, a tutaj nagle w tym klikaczu startowym jest gradient. Nie wiem, czy, czy widzicie to, ale tutaj jest wciąż gradient. I w tej wersji klikamy, gramy, i w tej wersji takiej idle, nie? Takiej, że, że nic się nie robi z tym przyciskiem. I ja się pytam, dlaczego. Poza tym tutaj mamy, kurczę, piękne ikonki Facebooka, Instagrama, YouTube'a. Czemu one też nie są zgeometryzowane jak cała reszta? No zrobiłoby się już w ogóle totalny horror wakui, tak jak chyba chcieliście. No i dobra, czas na Plumbob. No i powiem wam, że ja tutaj mam już całkiem chyba mieszane uczucia, bo cel jest dosyć jasno określony. Geometryzacja, wypełnienie, prostota, ale jakby znowu się pogubili, bo można było użyć nieco innego zestawienia kolorów, które chyba przede wszystkim mogłoby bardziej kojarzyć się ze starym Plumbobem The Sims cztery, bo wydaje mi się, że wtedy ludzie mogliby to cieplej zaakceptować. Takie przynajmniej mam wrażenie. A tu wrzucili te nieprzyjemne brązowe zielenie, tutaj bardzo skontrastowane barwy, które jeszcze w połączeniu z jednolitym granatowym logo w moich oczach wypadają, no, kiepsko. No nie wiem, zgubili ten pomysł, zgubili Plumboba, zgubili mnie chyba po drodze też. No mieszane uczucia. No i ja trochę, trochę tęsknię za tym, za tym trochę takim gradientowym Plumbobem, ale to chyba głównie dlatego, że on był po prostu prostszy i taki bardzo delikatny dla oka. No nie wiem, jeżeli chodzi o ekran ładowania, bo, bo może mi powiecie, że o tym nie wspomniałam, jeżeli teraz bym przeszła od razu do kasa, to ja nie do końca się będę wypowiadać na ten temat przez to, że y, mają tam skoczyć jakieś zmiany, prawda, które zmniejszą nasycenie tła i jeszcze wprowadzą troszeczkę bardziej granatowy niż ten, jaki to tam był kolor, nawet już nie pamiętam, ale był bardzo nasycony i bardzo źle kontrastował z tą zielenią Plumboba. I faktycznie rozumiem, że dla niektórych osób mogło to wpływać źle na oczy. Szczerze mówiąc to, zwłaszcza z moim y, troszeczkę takim <clears throat> przepalonym monitorem, u mnie to też był problem. <sighs> Ale no cóż, le- let's go. Wejdźmy już do kasa, już przestańmy psioczyć. Spójrzmy może na jakieś pozytywy, co? <laughs> Zwłaszcza, że co mamy strzępić język po próżnicy. Wszyscy dobrze wiemy, że opinia jest jak dupa. Każdy ma swoją, co nie? A i tak, u mnie dalej jest ten ekran ładowania taki mech. No ale cóż. <laughs> Słuchajcie, weszłam sobie do e, save'a dziedziców, bo pomyślałam, że o ile jest to faktycznie y, odcinek taki totalnie poza serią, to pomyślałam sobie, że taką simkę, sima, nie wiem co nam wypadnie tak na dobrą sprawę, warto byłoby tutaj wrzucić. A może nawet dwóch simów zrobimy, może to będzie małżeństwo, zobaczymy, no będą mieli historię.
Garashi!
No co mi wchodzisz w słowo? Grasi, ble, ble, ble. Jeszcze tym takim piskliwym głosikiem. Nie. Ja chcę Sima przez historię. Ja chcę tą usunąć w ogóle. Przepraszam bardzo. Zacznijmy od najprostszego pytania. Hu, hu, hu. Słuchajcie, ej, dobra. Moment. Czyli rozumiem, że nie mogę tej simki w czasie tworzenia historii innego sima usunąć? No dobrze. Zacznijmy od najprostszego pytania. W jakim jesteś wieku? No dobra, no zrobimy chyba młodych dorosłych, żeby tak fajnie było i w ogóle. Na co oszczędzam pieniądze? Na lepszy dom? Na przyszłość? Nie oszczędzam, <laughs> żyję chwilą. Eee... Idąc duchem Legacy Challenge na lepszy dom. Aha, i to, to jest tylko tyle pytań? Hmm. No wydaje mi się, że trzeba wtedy bardzo patrzeć na ten aspekt losowania tych pytań, że może wam się wylosować naprawdę coś takiego, że, że zawsze będą ci simowie bardzo podobni do siebie. Z każdej wyprawy do sklepu spożywczego wracam z surowymi produktami, posiłkami do przygotowania w mikrofalówce Don Lothario, kompozycją kwiatową, no z surowymi produktami. Znajduję pradawny relikt, co z nim zrobię? No jeżeli to jest duch Legacy Challenge, to sprzedaję. <laughs> Jaki zadowolony sim. Najlepsza rzecz w grze w kręgle z przyjaciółmi to strącanie wszystkich kręgli. Koszulki drużynowe, miseczka z chipsami. Ten sim będzie zuchwałym simem. Strącenie wszystkich kręgli. Jaki zadowolony sim. Podczas wyprawy do Selvadorada. Podczas wyprawy do Selvadorada. Mhm. Najbardziej chcę poznać tubylców, wybrać się do dżungli, zbadać prastare ruiny. No i widzicie, już mi w ogóle kreuje sima takiego w Selvadorada. Najpierw było o relikty, teraz o... A, Jesus, Jesus, Jesus. Chyba poznać tubylców. Najlepsze historie kończą się szczęśliwie, są pełne nieoczekiwanych zwrotów akcji. Są mojego autorstwa, oh, I love it! I to będzie taki naprawdę zuchwały sim! <laughs> Współpracownik nawalił, szef jest wściekły. Co robię? Obwiniam współpracownika, kryję współpracownika, rezygnuję z pracy, nie chcę się tym stresować. <laughs> No to jest zuchwały sim. Na imprezach jestem duszą towarzystwa, osobą, która zwykle przynosi gitarę, najbardziej awanturującym się gościem zuchwałości. Rośnie sterta zgromadzonych przeze mnie dokumentów, co robię? Porządkuję, co się da, a resztę niszczę. Dokładam je do innej sterty, umieszczam je w kapsule czasu. Może porządkuję? Może to będzie zuchwały, ale taki, wiecie, z planem, nie? Taki Moriarty. <laughs> Lubię żartować. Z innych z siebie, nie żartuję z nikogo. No, z innych zuchwałość. Ale ma szerokie ramiona. Ale ładna simka, nie? Nie, no ja jej te ramiona zmniejszę, ja nie chcę potem mieć w... W ogóle rzeczy z wampirów, of course, nie? Ej, znikło mi to, co... A, tu? Tak. O, już myślałam, że coś zepsułam. <laughs> Dobra, kariera. Kuchmistrzyni. No, smakoszka w sumie niby jest. Wredna, Boże, zła i wredna. Ja to sobie zrobiłam, well, trochę świadomie, trochę nie.
Zaakceptujmy już ten fakt. Może ta, ten sim, który będzie z nią, będzie lepszym simem? E, dobrze, przeczytajmy to w końcu. Kariera kuchmistrzyni. Każdy potrafi przygotować kolację lub drinka w domu. Kariera kulinarna jest dla tych, którzy chcą wejść na wyższy poziom i przy okazji zarobić. Dodatkowa umiejętność gotowanie. Aha, czyli że ona już chyba dostaje na start, tak? To gotowanie. Charyzma może być najlepszą pomocą podczas rozmowy, obojętnie czy próbuje zdobyć się przyjaciół, czy się romansuje, czy uspokaja znajomych. Nieznajomych, przepraszam. Charyzmatyczny sim wie, jak postępować. Mhm, czyli dostaje też charyzmę, złośliwość, pieniążków dużo, okej. Żyj z rozmachem, zacznij korzystać ze wszystkich swoich dodatkowych simoleonów. Okej, dobra, no to słuchajcie. Raz, dwa, trzy. No, nie klikło mi się. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Flora. A już mamy jedną Florę, to jest ta Dance Queen. Dobra, raz, dwa, trzy. Pyrkosz. <laughs> Flora Pyrkosz. Okej, I like it. Słuchajcie, nie będę losowała wszystkiego, bo ona jest ładną simką. Ja chcę ładnych simów w mojej rozgrywce, tylko te ramiona. Please. Jaka w ogóle chudziutka ona jest. Aha, bo ona ma no- normalne, tylko ona jest taka drobna. No okej, no to niech będzie drobniutką simką. W ogóle ta wypad. Sim jeden, idź stąd. Nasza Flora teraz tutaj gra pierwsze skrzypce. Yy, fu, czy ja ją chcę przebrać? Słuchajcie, ja bym ją przebrała, ale losując chyba. No, no, te buty tylko bym chyba wywaliła stąd, bo przecież... O Boże. Oh my goodness, o Jezus Maria, o, okej, tylko no czemu kapelusze i tak dalej? Boże, co ta gra ze mną robi? Czemu zawsze, zawsze musi być tak kiepsko? Makijażu jej żadnego chyba nie dajemy, nie? Bo całkiem spoko jest ta simka, te brwi są nawet okej, wszystko w ogóle jest tutaj w miarę okej z nią. Te ciuchy jej zmienię, bo no dobra, to może być. To chyba też może być. Imprezowe. O kurde, jaka D J-son, ale chyba nie. O kurde. Pieniędzów ma dużo, ma, ma y, wysokie y, początkowe środki, więc y, no, niech będzie. Pływanko. O Boże, czemu to losowanie jest zawsze takie dziwne? Mm, wywalmy jej ten wisior. Wiecie, nawet kurczę, takie interesujące jest to spojrzenie na historię Sima, tylko pytanie, czy to zawsze tacy perfekcyjni Simowie wychodzą. To znaczy, no ja tutaj rozumiem, że wredna i zła to, to nie jest perfekcyjny Sim, ale wiecie, tutaj mi wyskoczyła nawet taka... Ja mam taką... A, bo to jest The Strangerville. No czy może się coś zimowego wylosować, co nie jest jakieś totalnie bez sensu? O Boże, dobra, te spodnie jej zmienimy i będzie git. No i dobra. Flora Pyrkosz is done. Teraz robimy jej partnerson. No to też chyba młody dorosły, nie? Chociaż jak ona ma tyle pieniądzów, to może, może lepiej, żeby to był właśnie dorosły. Wiecie, że się doczepiła do fortuny. Kwiaty wyglądają najlepiej, gdy... O, <laughs> są martwe zimą.
Co kwitną w moim ogrodzie? Są ułożone w piękny bukiet, są martwe zimą. Matko kochana, co? Okej, nie wiem, niech będzie, że kwitną w moim ogrodzie. Najlepsza rzecz w grze... O, come on, dobra, koszulki drużynowe. Co robię, by zaimponować nowo poznanej osobie? Robię jej psikusa, używam swojej najlepszej gadki na podryw, przechwalam się swoimi kolekcjami. Dawaj, gadka na podryw. <laughs> Co robię, żeby się rozerwać? Spędzam czas z przyjaciółmi, robię coś twórczego, gram w gry i surfuję w sieci. A może niech będzie to coś twórczego? Chociaż nie, tam nie było z tymi kwiatami, że robi te bukiety, tylko na zewnątrz są te kwiaty. No ale nimi też się trzeba zajmować, więc w sumie niech będzie może... Albo dobra, zróbmy z niego towarzyskiego sima, albo z niej, nie wiem. W sumie wieczorem najbardziej lubię patrzeć w gwiazdy przez teleskop, oglądać telewizję, planować kolejny ruch. Melancholijny sim. Ktoś robi sobie ze mnie żarty, jak reaguję, wrzeszczę, śmieję się i dołączam do zabawy, czuję upokorzenie, niech będzie śmieję się i dołączam do zabawy. Gdyby świat mógł mnie zapamiętać za jedną rzecz, co by to było? Stworzona przeze mnie sztuka, mój wkład w naukę, wszystkie moje kolekcje. Ale co z tymi kolekcjami cały czas, kurczę, tak? Dobra, niech będzie stworzona przeze mnie sztuka. Co uprawiam w swoim ogrodzie? I widzicie? Kolekcję ogrodnictwo mi się teraz włączyło. Hmm, kwiaty. <laughs> Były kwiaty wcześniej, nie? Co robię, by współpracownicy mnie słuchali? Staram się przekonać ich do swoich wielkich wizji. Opowiadam im dowcipy, grożę zwolnieniami. Niech będzie, opowiadam im dowcipy. Lubię żartować z innych, z siebie. Nigdy z nikogo nie żartuję. Mamy kobietkę. I to jeszcze w ogóle y, Man Eater. Hej, miło cię poznać. Śmiało wybierz dla mnie płeć, wygląd i ubranie, tylko nie zapomnij nadać mi imienia. I co? I oni, one mają być razem w takim razie. Czemu cały czas te brązowe włosy? Może, może zmieńmy włosy przynajmniej jednej z nich. Jaka w ogóle pulchna. Uhu, weźmy jej trochę brzuch schowajmy, co? Ciutkę. Bo nieuleczalna romantyczka, kreatywna, kumpelka i romantyczka i o Jezus Maria, kariera artystka sceniczna. Gra na gitarze, gra na skrzypcach i jej się dodała. No to w sumie dużo. Ogrodnictwo, umiejętności komediowe, ale to jest w ogóle rozstrzelone, dziwne takie. Początkowe środki ponadprzeciętne. Do twojej kieszeni właśnie trafiły dodatkowe pieniądze. Aha, okej. Ojeju, no niech się wylosuje coś. Velma? Ej, Velma jak cholera. <laughs> Ej, piękne, no Velma. A ja bym chciała jej dać Velma na imię. Nie mówiłam o żadnych zasadach, nie? Że, że musi być. Kołodziej, o. <laughs> Velma w ogóle y, nieuleczalna romantyczka, co? Czemu te w ogóle ubrania się takie dziwne losują? No i to samo, ehe, zawsze to samo się ze sobą łączy. No takie bez sensu. Uff. O, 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 to jest w sumie takie Velmowe. Niech będzie Velma taka. No i, i fajnie, Velma Kołodziej. No ale Florze to ustawiłabym inne włoski. Granatowy, bo przecież nowe logo Simów to granat. Ale dobra, nie, bo ja już tu u, i u Miss Blue było i w ogóle. A może taki... Właśnie przecież doszły jakieś nowe tam fryzury, nie? Jest dziubok.
Okej, niech będzie Flora Pyrkosz. Je- jeszcze dokładnie ten sam kolor, co, co tamta laska ma na, na okładce, ale dobra, niech będzie. I w sumie tamta też jest <laughs> homo. No to się złożyło. Kek. Niech będzie i fajnie. Edytuj związki, nie wiem, żona, pierdyk. A co? Why not? Jak mi się tak wylosowało, to już niech tak będzie. Ta w sumie też ma taką spoko mordę. A te okulary w ogóle są piękne. Ja, dobra, dobra. To jest dosyć interesujące podejście, tylko wydaje mi się, że te pytania bardzo potem skupiają się, wiecie, na jednym temacie, na przykład raz odpowiedzieliście na ogrodnictwo, czy tam na złośliwość, no to już wam same tego typu pytania lecą i z jednej strony niby można je już, wiecie, odrzucić w pewnej chwili. Tylko problem jest, że no, no skoro, wiecie, już raz odpowiedzieliście jakoś tam wrednie, poza charakterem byłoby, żeby znowu wrednie nie odpowiedzieć, powiedzmy, no nie? Albo znowu nie o ogrodnictwie coś tam wspomnieć. No bo tak jak um, wypadały mi te pytania, że wiecie, że kiedy patrzę przez okno, widzę kwiaty, a potem była kompozycja kwiatowa, no i niech, nie wiem, patrzymy z daleka, a później co hoduję w ogrodzie, no to kurczę, przez okno było widać kwiaty, no to chyba, chyba kwiaty, no nie? No, no i to tak... E, no słuchajcie, dobra, no to w takim razie kończymy. Ja te simki wrzucę do dziedziców i prawdopodobnie zostaną też udostępnione u mnie w galerii, także jeżeli będziecie chcieli, to możecie je sobie pobrać. Będzie to pod hashtagiem Evie, <laughs> tak jak zazwyczaj. Gdybyście te simki pobrali i przerobili w swoim stylu, koniecznie pokażcie mi screeny, czy to na grupie na Facebooku, czy Discordzie. Linki są w opisie. W komentarzach możecie podzielić się ze mną waszą opinią wobec aktualizacji, czy się zgadzacie z moimi spostrzeżeniami, czy nie. A tymczasem dzięki za obejrzenie filmu, mam nadzieję, że Wam się podobało. I co, słyszymy się kolejnym razem. Pa, pa!